Hej, siemanko, z tej strony Jasiu, dawno mnie nie było na YouTube, ale dzisiaj sobie robimy na Battle Royale zwykłym tylko lut Ironmana Challenge. Więc no, dajcie standardowo subika i live'a. Ja tu szukam, o jest, dobra. No i cóż, zaczynamy gierkę. W ogóle chciałbym bardzo zdobyć tego skina, bo za rangi się tutaj zdobywa style do tego skina i to jest bardzo fajne. I jeszcze tego skina też bym chciał mieć, ale nie mogę, bo nie gram na tych. I o, dobra, już wiem, co miałem powiedzieć. Chwilę się rozmyśliłem. Miałem powiedzieć, że te rękawice Ironmana są troszkę według mnie za bardzo, w pewnym sensie za bardzo słabe i za bardzo mocne, bo biją mało, ale mają automatyczne naprowadzanie i jak coś, to leczenie oczywiście się nie liczy jako przedmioty Ironmana i mogę je mieć. Mogę mieć leczenie i medaliony. No i oczywiście mogę mieć pierwsze bronie te, dopóki nie będę miał... Mogę mieć pierwsze bronie zwykłe, dopóki nie będę miał broni Ironmana. Mam nadzieję, że dzisiaj wygramy sobie meczyk. Fajnie by było na przykład znaleźć ten nowy medalion, ten prezent z nowym medalionem. W ogóle kto nie wie, to jest prezent, którego da się wydropić ze skrzynek i tam się dostaje taki medalion i jeszcze się dostaje coś takiego, że jeszcze tam są mikropistolety, można wydropić jeszcze, no jak to się nazywało, te małe pistolety? Dobra, no tu jest skrzynia ta. Dobra, no i nogawicami aktualnie nie mogę strzelać, więc po prostu biorę na razie karabin maszynowy i jak przyleci ten zrzut i będę miał ręce, to wtedy wyrzucam wszystkie bronie. I tak to będzie wyglądało.
Tyle na razie mogę zbierać. No, w razie czego to mam do ucieczki nogi. Napiszcie w komentarzu, co bardziej lubicie. Nogi czy Ironmana, czy rękawice Ironmana, a przypnę wam serduszko. Ja osobiście uważam, że lepsze są nogi, zestaw lotniczy Ironmana, dlatego że po prostu on możesz uciekać sobie w zimną dal i to jest taka ulepszona wersja jetpacku i można powiedzieć, że to jest nawet lepsze niż jump pad. Jakby do szybkiego przemieszczania się to jest cool, a rękawice to jak jest jakiś pros i bijesz się z nim na blisko, to rękawice ci zbyt nie pomogą, ale jak jest jakiś noob albo taki średni, albo normalny gracz, to wtedy po prostu i bijesz się z nim na daleko, to już te rękawice są git. Chyba że po prostu grasz z jakimś prosem, który dobrze buduje, dobrze movementuje i tak dalej, ale ma słabego cela, no to wtedy to też jest dobrze. Jeszcze nigdzie nie ma kapsuły? Jeszcze nigdzie nie wylądowała? Nawet tu? Nawet tu? Nawet... Nie wiem, czy zaznaczałem. Chyba nie, ale tu? Coś chyba tak. Jeszcze... Nawet tu? Jeszcze... Nawet tu? Nawet tu? Ej, no, naprawdę nigdzie nie wylądowała jeszcze kapsuła? Dziwne. W ogóle na rankingowych reaktywacji raz ja grałem, taka ciekawostka. Znaczy w sumie nie ciekawostka, ale zdarzyła się taka akcja, że sobie po prostu grałem, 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 aż w końcu zamiast mapy na reaktywację się pojawia mapa, ta zwykła taka, która nie jest z reaktywacji z OG sezonu. O, tak.
Kurde, drugi tu. Uciekaj tymi rękawicami. No, nogami. Dobra. Dobra, jednego fraga mamy. Ja też się przyznaję, że nie jestem jakimś OP graczem. O, pompa jak najbardziej. Dobra. Tutaj to. O, flara! Mówiłem, że z skrzynki może wylecieć taka oto flara, rakietnica na fajerwerki. Przez dużo osób to jest nazywane jako flara po prostu. Flara. Bo tak było też w poprzednim, nie w poprzednim sezonie, bo w poprzednim sezonie tego nie było, tylko w poprzednim sezonie, kiedy po prostu była ta flara, to wtedy to była flara. I ją tak nazywali. A teraz to jest jakaś rakietnica na fajerwerki. Teraz to jest rakietnica na fajerwerki, no. O, leci gdzieś. Tu leci Ironmana. Dobra, lecimy tam, widzowie. Tutaj. Nie, no biją mnie. Dobra, po prostu speedujemy na to. Mamy. I widzowie, mogę zabrać... Dobra, nie, okej. Dobra. Biorę to. I tam jest szampan. Bierzemy szampana i stąd uciekamy.
Dobra. Ja bym polecił. Ej, dobra, to jest dobra myśl. Jak ja sam nie mogę używać broni zwykłych, to wykupię bota, który za mnie będzie używał broni. Dobra. Coś nie, bo w sumie budować mogę, dobra. To potem. Tutaj sobie. Teczka, to, teczka dodatkowa. Dobra. Usunę już ten znacznik, żeby nie przeszkadzał. Są skrzynki, dobra. To ja bym poleciał teraz, widzowie, na jakiś medalion, na Durmstrang. Ale bardzo by było fajnie, gdybym znalazł medalion tego urodzinowy, który już wam mówiłem, co robi, nadmuchuje ci balony. Chyba co pół minuty? Chyba co pół minuty. No kurde. Dobra, zabijemy jednego. 2, 1. Dobra, i uciekam. Ja! Typ mnie prawie trafił. No i uciekamy. Ale zabiliśmy jednego. To co prawda nie był medalion, ale zabiliśmy jakiegoś. Przynajmniej. Dobra. I lecimy. Don't not lie. What you gonna do tonight? That's the question. Dobra, dostał. Dobra, jeden dead. Jest! Ha.
Dobra, widzowie. Mamy chyba wszystko, co chcieliśmy, bo mamy 3 medaliony. W sumie to mamy koronkę. Aha, bo... Czekaj, to my mamy jeszcze... Aha, i patrzcie, mam ten urodzinowy medalion, który mi nadmuchuje balony. Tylko nie mam jeszcze tego medalionu ostatniego, czyli na rafcie, który jest tu i to jest, widać, że to jest pułapka, bo sam medalion przy bunkrze. Ktoś to nieźle zaplanował, ale nie ma opcji, żeby to zadziałało na kogokolwiek w tych czasach. Może kiedyś to by działało, ale teraz to już nie działa. Dobra, lecimy. Znaczy, ja wiem, że tam będzie typek, więc po prostu go pokonam. Wezmę ten medalion i plan jest taki, że wygrywamy gierkę. No, taki plan. Lecimy dur, lecimy dur, lecimy dur. No i spadamy dur, spadamy dur, spadamy dur. O, balon się od razu... Oj, tam leci typek. O kurde, typek. Dobra, zabity. No i lecimy dalej. Tu jest typek. Dobra, może sobie... O, wezmę sobie auto i lecę na rafta. Znaczy nie na raft, tylko na medalion z raftu, no. Ja wiem, że tam będzie typek i on będzie pewnie mnie bił, ale ja zrobię szybki myk i już mnie nie ma. Pum, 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 pum. Pum.
Bierzemy medalion, no i mamy wszystko. Tu jest jeszcze jeden ten urodzinowy, tak wygląda. No i uciekamy. No i wygrywamy. Po prostu. Mamy 4 medaliony, wszystkie, które są ogólnie z gry. Koronkę mamy. Wszystko, co chciałem na ten odcinek. No i to tylko z tym lutem Ironmana. Dobra, lecimy. Dobra. Bierzemy auto i lecimy z autem. I czy tu był jakiś typ? Nie ma. Dobra, to lecimy. Oj, tam jest typ. Dobra, lecimy na niego. Let's go! No nie, no proszę. No gdzieś ten typ musi być. Dobra, lecę na tych typów, co się biją. A tu jest ten typek! Aha, bo... Dobra. Pu, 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 pu. No i nie ma typa. A na drzewie typ siedzi i kampi, co? No i... Aha, mój bot go zabił. Arsenal War Machine, dobra. No i ty, jestem tu 5. No i kolejny Z. Lecimy. Kolejny.
Ty też chcesz przegrać? Nara. Pyk. Pyk, dead. No i mam 1 versus 1. No i chyba wygramy. No chyba najprawdopodobniej to wygramy. Typ chyba jest na wyspie, choć nie wiem, może jest na wyspie. Usunę sobie ten znacznik, tylko lecę na wyspę i sprawdzę. Pyk, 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 pyk. Nie, tu nie ma. Więc lecimy do strefy. O, auto, idealnie. Ty, idealnie. Aha, tam jest typ. Tam jest typ czy nie? Ja nie wiem w końcu. Dobra, riftem. Riftem lecimy do strefy. I nie, no. Przy okazji szukamy z góry tego typa. Nigdzie go nie widzę. No gdzie ty, typie, jesteś? Tu cię nie ma, tu cię nie ma, tu cię nie ma. Nigdzie cię nie ma. No nigdzie tego typa nie ma. No poczekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni. Dobra, sorry widzowie, po prostu babcia do mnie dzwoniła, nieważne. Proszę, no gdzie ten typ? Ile to już minut? 21. Dobra. O, tam jest ten typek. Teraz go tam dopiero zauważyłem. Dobra, lecimy po niego. Pum, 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 pum. No i wygrana z koronką.
Dobra. Bot co jeszcze mi zeskanował okolice. Dobra. Chyba już kończymy. 150 poziom, tylko zobaczymy, jak tam w zadaniach. Dobra, widzowie, w następnym odcinku będziemy próbować zdobyć Felina. I będziemy po prostu, no, szukali map na expa i tak dalej, i tak dalej. Aż w końcu zdobędziemy to. Zdobywaj rangi w rankingu. No dobra. Jeszcze gdzieś. O, tutaj, tutaj. W następnym odcinku będziemy próbowali zdobyć Felina i zagramy parę meczy rankingowych, dopóki nie zdobędziemy też tego kilofa, który też pod wpływem rangi zmienia właśnie te kolory. No i co? Sklep, przejrzymy jeszcze sobie sklep. Okay. Keep and crispy. Prosto z pudełka, to już było. Mały śmigacz. Ale śmigacz, Iron Man. Chciałbym mieć bardzo tego Ironmana. Tego. No ale co to? Chyba, że czekaj, to jest Iron Man MK? Też? No po prostu skina bym chciał tego. No ale nieważne. Spider-Man też jest bardzo ładna cena. Wolverine, co ci się stało? Dobra. Wow, ale bym sobie kupił taki pakiet. No. Ten też jest ładny. Dobra, widzowie. Wow, ten ma mój kolega. To jest troszkę dziwne. To też jest całkiem fajne. Dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i pa!